Nie dzwoń do mnie więcej, mam chłopaka. Jeśli dowie się, że do mnie dzwonisz, masz przerąbane. Zrozumiano? Kretyn. Laura, kto to był? Mój były. Chce odnowić ze mną kontakt. Dziewczyna go zostawiła, a teraz on chce do mnie wrócić. Pff, on jest taki bezcelny. Myśli, że może po prostu do ciebie wrócić? Powiedz swojemu Benjowi, żeby się z nim rozprawił. Ty co, szalona? Mój były jest mistrzem rugby. Pokona mojego Benjusia. A tego nie chcę. Do diaska! Czego chcesz? Powiedziałam, zostaw mnie! Ha, zrujnował mi nastrój. Naprawdę bezczelny. Ale żenada, nigdy nie spotkałam chyba takiego irytującego faceta.
Rany, ta pizza jest taka ostra! Wypiłem już 10. szklankę, a moje usta nadal płoną! Tango, zawsze jesz byle co i nie patrzysz, co jest napisane na opakowaniu! Było napisane nieostre! Musieli pomylić pudełka. Ostatnim razem kupiłem hot doga i poprosiłem, żeby nie dodawali musztardy, a oni dodali podwójną porcję. Mój tyłek płonął przez cały dzień. Fu, po co te szczegóły? Nie chcę słuchać opowieści o twoim tyłku! <laughs> Ludzie, zaczekajcie na mnie, napiję się wody, bo mi sucho w gardle ze śmiechu. Witajcie, koszykarze! Mogę też trochę wody? Nie teraz, nie widzisz? Jego usta płoną! Zjadł pikantną pizzę! Wynoś się stąd, frajerze, napij się wody z kranu. Nie będę pił z kranu, mama mi zabrania. Mówi, że jest tam dużo zarazków. Boisz się zarazków? To idź do kawiarni i kup sobie wodę. Nędzne dupki. Frajerzy są mega bezczelni. O, wydaje mi się, że przestają płonąć. Chłopcy, zaczynam lubić Oliwię. Może się z nią umówię. He? Oliwię? Ona nawet na ciebie nie spojrzy. Ta, Oliwia to fajna dziewczyna. Lubi fajnych facetów. Czy ja nie jestem fajny? Umiem tańczyć, grać w baseball i koszykówkę. I mam też jeden sekretny atut. Sekretny atut? Tatuaż niedźwiadkiem Bimbom. Bimbom? Tak, Bimbom. Dziewczyny kochają niedźwiadki. Stop pro.
Dziewczyny, zupełnie zapomniałam, mam dla was prezenty. Prezenty? Dla nas? Tak, pozwólcie, że wam pokażę.
Ludzie, wszystko w porządku? Wszystko na tip-top, panie Max. Aha.
Mówiłam wam, przestańcie walczyć!
No dalej, zacznijcie się porządnie bić.
Czesiek, co ty gadasz?
Niech rozwiążą to po męsku. Puzel, ostrzegałem cię, żebyś nie nazywał mnie lalusiem. A ty nie nazywaj mnie puzonem. Zacząłeś pierwszy. Nie, ty zacząłeś pierwszy.
Dość, dzwonię do pana Maxa. Jeśli nie przestaniecie się bić, zmusimy was.
Mandy, nie rób tego, nie dzwoń, niech walczą.
Czesiek, oddaj telefon.
Nie.
Czesiek, powiedziałam, oddaj telefon.
Nie.
Dobra, Czesiek, naskarżę też na ciebie. Panie Max, szukałam pana.
Co się stało, Mandy?
Puzel i Milo tam walczą.
Co? Czesiek, co się dzieje? Wystarczy, przestańcie walczyć. On mnie wyzywał od lalusiów. Puzel, czy to prawda? Wyzywałeś go od lalusiów? Nie, to nieprawda. On zaczął wyzywać mnie od puzonów. Milo, czy to prawda? Nie wyzywałem go od puzonów. Wyzywałeś, słyszałem to. Jesteście w tej samej ekipie. Musicie się zaprzyjaźnić, a nie ze sobą walczyć. Tak!
Panie Max, sugeruję wydalenie ich z kampusu. To będzie bardzo dobra lekcja dla wszystkich innych.
Nie, panie Max! Nie, panie Max! Nie, Mandy, nikogo nie wydamy. Musimy tylko wytłumaczyć chłopakom, że walczenie nie jest okej. Milo, Puzel, wynoście się stąd. Piątka! Rządzi pan! Tak, tak, wiem.
Panie Max, wydaje mi się, że jest pan dla nich zbyt dobry.
Tak, mam dobry humor, bo idę na randkę. Wygląda na to, że wkrótce będziemy mieli nową instruktorkę jogi na kampusie. Czesiek, chodźmy zagrać w piłkarzyki. Okej, chodźmy.
Brakowało nam tylko instruktorki jogi. Oliwia, gdzie jest prezent dla nas? Dziewczyny, jesteśmy besties?
Besties!
Besties! A nasza ekipa nazywa się Liga. No tak, dziewczyny?
Liga!
Liga! Zdecydowałam, że powinnyśmy mieć coś, co nas zjednoczy. Wiem! Będziemy mieć własny strój z napisem Liga. Nie! Będziemy nosić bransoletki. Ha?
Ha?
Bransoletki?
Bransoletki?
Bransoletki przyjaźni połączą nas i będziemy mogły się wyróżniać na tle innych. Spójrzcie, pokażę wam. Jakie to wspaniałe i bardzo symboliczne! Nasze maskotki są ze sobą połączone, co oznacza jedność naszej ekipy.
Pał, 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 pał.
Czesiek, może być bardziej ostrożny?
Przepraszam, Mandy. O, co takiego fajnego masz?
Zobacz, Czesiek, spięłam ze sobą bransoletki i teraz mam zakładkę do czarnej listy. Teraz nie będę się już gubić.
Niezłe, Mandy. Możesz mi też dać zakładkę?
Nie, idź sobie kup. Jak kupisz kilka sztuk, to będziesz mógł spiąć swoją własną zakładkę.
Okej, w takim razie pójdę.
Słuchajcie, kiedy mieszkałem w Miami, miałem w okolicy swój własny gang i wszyscy się nas bali. Nikt nie mógł przejść obok naszego terenu. Wow, zupełnie jak we filmach gangsterskich o bandytach.
Co? Nawet policja się ciebie bała?
Tak, nawet policja. Okrążali nasz teren na kilometr. Nazywano nas dzikim gangiem, a ja nim dowodziłem. Jak coś. O, proponuję nazwać naszą ekipę gangsterami. Ty jesteś gangsterem? Nie rozśmieszaj mnie, Bąbelku. Jestem jedynym gangsterem w naszej ekipie. Dziki Dylan.
Dziki Dylan!
Tak! Dylan naprawdę wygląda jak gangster! Dobra, stańcie wszyscy. A teraz opuśćcie spodnie, tak jak ja.
Kurczę, co mam zrobić? Nie mam spodni.
To opuść spódnicę.
I co jeszcze?
Więc nie zostaniesz gangsterką!
Trudno.
Teraz patrzcie i uczcie się. Masz, Bąbelku, trzymaj. Tylko nie licz tego. Patrzcie tak dziko, żeby każdy was się bał. Bąbelku, podaj lizaka. Podaj Dylanowi.
Podaj Dylanowi.
Dylan, twój lizak! <sighs> No dalej, pokażcie mi wasz gangsterski chód. Dobra, nie było źle. Teraz nauczymy się zwrotów gangsterskich. Bańka, powtórz. Koleś, to jest mój region. Koleś, to jest mój region. Ponka, powtarzaj za mną. Co ty tu do diabła robisz, co?
Aha. Co ty tu do diabła robisz, ha?
Poneczka, uważaj, zaraz rozerwiesz mi kamizelkę.
Przepraszam, świeżaczku.
Goofy, powiedz, wynoś się stąd, zanim będzie za późno. Wynoś się stąd, zanim będzie za późno! Za późno!
O, Dylan, jaki z ciebie gangster!
Rany, staliśmy się dzikimi gangsterami. To wszystko, koniec lekcji, chodźmy.
Ziomy, poczekajcie. Kaka, co robisz? Szukam szafki Oliwii. Nie wiesz, która to? Skąd mam wiedzieć? Dlaczego to robisz, Kaka? Chcę pogrzebać w jej rzeczach i poznać ją lepiej. Muszę wiedzieć, co ona lubi. Aha. Kaka, frajerze, dziewczyny nadchodzą. Wow, jakie mamy super dziewczyny. Oliwia, zatrzymaj się na chwilę. Mam ci coś do powiedzenia.
Czego potrzebujesz? Mów.
Umówisz się ze mną?
Ja z tobą.
No tak. Co? Jestem tańczącym bejsbolistą i koszykarzem. Każda dziewczyna w kampusie chce się ze mną umówić.
Okej. Masz samochód?
Nie.
<laughs> A pieniądze masz?
No tak. Dzisiaj rodzice dali mi kieszonkowe. Dwie dychy.
Tych pieniędzy nie wystarczy nawet na filiżankę kawy.
Nie lubimy kawy! Pijemy sodę! Czekaj, Tango. Wkrótce dostanę się do Wielkiej Ligi w koszykówce i zdobędę Mistrzostwo Świata, za które zapłacą mi dużo pieniędzy. A potem kupię sobie samochód, a tobie filiżankę kawy.
Posłuchaj, kaczuszko, kiedy wygrasz Mistrzostwa Świata, wtedy pogadamy. A na razie idź się napij sody i ochłoń. Chodźmy, dziewczyny. Ciao, kakao!
Ciao, kakao!
Na razie, Bandżusiu.
Fajnie cię odrzuciła! Ta, to było epickie!
Rany.
Jaka z niej odważna i cudowna mała istota. Ziom, uspokój się! Ona nigdy nie będzie twoja! Jeszcze będzie moja. Dajcie lajki, subskrybujcie kanał. Klikajcie dzwoneczek i czekajcie na nowe odcinki. I wszyscy pa pa!
Pa, pa!
Chłopcy, dlaczego stoicie? Pomóżcie mi znaleźć szafkę Oliwii.
Sam poszukaj.
Sam poszukaj!